Hej, w kolejnym blogu, ostatnim blogu przed świętami. Dopiero będziemy się widzieć po świętach, także, także będziemy działać. I na początek taki mały update na temat moich ozdób, e, ozdób świątecznych, bo do mnie przyszła jeszcze jedna ozdoba. E, właśnie ją słyszycie, to i ona, taka, mm, taka świąteczna, zimowo-świąteczna, o, śniegiem fajnym, e, fajnym takim, nie wiem czy to widać, nie wiem czy to widać, że się błyszczy, no, przez, przez, no, no coś tam widać, nie? Chyba, nie wiem. E, e, jakoś poruszę może. O, coś tam było widać, czekaj. Więc takie coś mi przyszło. Yy, także to. Yy, jeśli chodzi, jeśli chodzi o te paczki, co mówiłam, że tylko trzy, to mam ich aż sześć, czyli, czyli cały komplet. Jeśli wiecie, o co chodzi, to o te paczki mowa. O te paczki. Dwa, trzy, następna, to, te dwie, taka i taka, taka, taka. To co by było widać. Dobra. Więc jednak cały komplet tego, więc super. A teraz przechodzimy do tematu bloga, czyli pokażę Wam, jakie są, jakie, czyli pokażę Wam, jakie są, czyli <laughs> jakie są ozdoby świąteczne wokół domu. E, więc zaczynamy, idziemy, wychodzimy z naszego studia pięknego. Ciemność. O kurde, ale ciemno będzie. Dobra, widać? Idziemy. Idziemy, idziemy. Przystanek pierwszy. Będzie za tymi drzwiami. Oj.
Ciemno, ciemno, ciemno. Ciemno, ciemno. Patrzcie. Tak ładnie. Takie światełka piękne. Z takimi soplami tam. Tam, tam żółtymi. Tak w tym roku. Lecimy dalej. Pokażę wam dalej choinkę. Ciemno, ciemno, ciemno. Potem się zamknie. Idziemy. No to tam idziemy.
Tylko nie na mnie.
No to też. Tadam. Zamkniemy te, te drzwi. Albo psa wypuścimy. Chodź. Lubicie gwiazdę. Gwiazda. Świeci. Mikołaj pod drabinie. A tu gwiazda wieczór. Renifer, Mikołaj. Świecą pięknie. Super ładnie. Yy, dobra. Tak to wygląda na tym, tym tarasie. Yy, gdzie wiosna, to wam pokażę ten, tutaj ten, tutaj ten nowy taras. Ten nowy taras no się przemienił. Zamachamy. Idziemy do środka, bo zimno. Pokażę wam teraz choinkę, którą miałam wam pokazać. Idziemy.
Tylko nie na mnie.
No przecież
To kręci na żywo, czy, czy kręci w ogóle na razie?
Gdzie jest nasza łódź?
na żywo. O Jezu.
Skąd mogę wiedzieć? Przecież nikogo tu poza wami nie ma.
Przecież jest kamera na mnie.
Jeszcze wieczorem to była. Posłuchaj, przyjacielu, mamy mało czasu.
Dobra. Tam telewizor gra.
Ja za piętnaście minut muszę mieć łódkę na wózku. Rozumiesz? Ten dżentelmen za tobą wycelował pistolet w twoje lewe kolano.
Żeby tam nie było słychać żadnych dźwięków wrednych.
Za chwilę zacznę liczyć od dziesięciu do zera. Jeśli będziesz uparty, najpierw strzaska ci lewą nogę.
Choinka.
Potem znowu zacznę odliczanie.
Choinka, patrzcie.
A wtedy strzaska ci prawe kolano.
Ta choinka piękna.
Do tej pory nie spotkałem faceta, który po pierwszym kolanie nie nabrałby rozsądku.
No, tutaj to zrobią.
Adolf, jesteś gotów? Tak, szefie. No to zaczynamy.
Dobra, idziemy do nas.
Dziesięć,
No nie kręć mnie, Zuzia, no lituj się.
No przecież na mnie jest.
dziewięć,
No to mogłaś zatrzymać na razie.
osiem,
Ciemno, ciemno. Kolejne ciemno. E, już, już jestem. O, jak to ręce się trzęsą. E, idziemy do nas do góry. No, pokazałam. Więc wam pokazałam. O kurde, dobra, nie mam. Dobra. Nie mam, nie, nie było mnie. Jestem. Już, już, już. Więc <clears throat> pokazałam wam choinkę. Pokazałam wam, jak to wygląda wokół domu. E, więc... E, no więc tak to wygląda. A już. E, a słuchajcie, czy, <clears throat> e, się podzielę jedną informacją, dostałam jeszcze dwie, jeszcze dwie paczki dostałem, ale będę wam ich pokazywać, bo to by było za długo. E, więc e, e, taki spacerek wokół domu był. E, e, także się, się zgorza, się zgrzałam. E, także e, no, dobra, <laughs> słuchajcie. E, więc się widzimy, także tak, więc co chciałam powiedzieć, o, znaczy w sensie chciałam powiedzieć o tych dwóch paczkach, które, które wam nie pokażę, więc tam nic <laughs> ciekawego nie ma. Tam, tam w sensie w tych paczkach nic tam nic ciekawego, w tych paczkach nic ciekawego nie ma, więc yy, yy, więc słuchajcie, więc słuchajcie, więc słuchajcie, żegnam się z wami, widzimy się po świętach, przy, kompletnie się widzimy po świętach, ale, ale przed Sylwestrem. To, jak tak, czyli tak zwał przed białą salą, e, czyli widzimy, czyli widzimy się przed tą białą salą, czyli przed Sylwestrem, e, jak tak zwał. E, <laughs> Więc słuchajcie, yy, więc się widzimy, przy, widzimy się po świętach. Yy, więc słuchajcie, więc słuchajcie, jak, yy, więc słuchaj, więc, yy, yy, no. <laughs> I po prostu zostaje wam życzyć wesołych świąt i, <clears throat> i w gronie, gronie znajomych, a, znaczy, no, nie znajomych, nie znajomych, tylko bliskich, mm, e, miłych, spokojnych świąt, z uśmiechem na twarzy. Dobra. O, także się widzimy wtedy na podsumowaniu roku. Dobra. <laughs> Więc, więc jak się vlog spodobał, to łapki w górę i suby, powiadomienia, komentarze pod filmem oraz na Facebooku. I jak wolicie pytania, to też pytania na Facebooku czy pod filmem. Więc, więc widzimy się w następnym, ale już po świętach, ale przed Sylwestrem. Więc, więc się widzimy w następnym. Cześć!